Siemano, z tej strony Tritsus i ze mną są Jack J oraz Wiktor.
Hey, what's nice?
Cześć! W dzisiejszym odcinku będziemy grać w koło fortuny. Mianowicie, ile warstw wylosujemy, tyle i jemy.
Od jeden do dwunastu rzeczy może każdy z nas wylosować, więc dzisiaj będzie jeszcze więcej jedzenia niż zwykle, a nie wiedziałem, że to jest możliwe. Z tego powodu właśnie zaprosiłem Łukasza.
I dlatego ja przeszedłem.
Mamy przed sobą pierwszy z naszych dań oraz koło do losowania, ile warstw jemy. Uwaga! So!
O!
Ej, nice. To będzie całkiem fajne.
Ile to jest warstw?
Stary, to jest ser panierowany?
Co?
<laughs> Nie, to jest kotlet schabowy, stary.
Nie, to jest ten, to jest biszkopt, stary.
Biszop.
Uwaga. Czy czujecie to napięcie? O, nice, nie przejem się.
O!
Dwie warstwy ideolo. Teraz Wiktor.
Dobra. O kurde.
<laughs> Jeszcze w pysk mu dał.
Dobra, stary, ponadto.
<laughs> Zasłużył. Zakład, że dwanaście.
Stary, oby nie.
dwanaście! jedenaście!
O!
No nic! Dawaj, Łukasz.
Nie da się gorzej, serio.
Da się, dwanaście.
Da się? No to gorzej. Ja zakręcę jak człowiek tym koło fortuny, tak się kręci. Będzie cztery, obstawiam.
Ja wstałem sześć. Albo trzynaście, stary.
Kto wie, lepiej trafi, wygrywa stówę.
O nie, dziewięć, prawie.
dziewięć. Dobrze, więc poprosimy bardzo o...
dziewięć, jedenaście i...
Ja miałem jedenaście,
Ile miałeś?
Ty miałeś
stary.
Jedyna, dwadzieścia, dwadzieścia dwie warstwy jedzenia poprosimy.
jedenaście, a dziewięć, a...
Więc zobaczmy, jak prezentują się nasze dania. Okej.
Okej, jako pierwszy.
Moje jest... Ej, co panowie, co to ma być? Ale wydaje się spoko i wydaje się przede wszystkim zjadalne. A wasze?
Teraz ja, to jest dziewięć sztuk. O! O kurde! To jest różnica.
Stary, stary, ja mam jedenaście.
<laughs>
O! Czekaj, czy my nie mamy tyle samo? Weź spójrz na tą wielkość, bo coś mi jest.
Aha.
Ale Wiktor ma przesycone kremem.
Nie no, stary jest idealnie.
Hmm. Co wam mogę powiedzieć? No kto nie zje, ten pi...
O kurde. Ale to jest suche.
Stary, spróbuj gryza ze wszystkich naraz.
Nie, ogólnie polecam. Bardzo dobre.
Please, chcę to zobaczyć.
Schabowy z bitą śmietaną, mua.
Uwaga.
Dobra, spróbujmy wszystkie naraz. One bite.
O, ej, udało się!
Mhm.
Ja pierdzielę!
Mmm, niezłe.
Jest naprawdę dobre.
Dobra, ja nie będę gorszy. Ha, ha, ha.
O, dobrze! Też chapnął wszystkie.
Dobrze poszło, dobrze.
<laughs> Tymczasem ja. Sama przystaweczka. Czy narzekam? Nie.
Nawet...
Stary, to wygląda, jakbyś był w stanie to wpierdzielić, bo na dwa gryzy zjadłeś prawie połowę.
Mm.
Mhm. Jest zarąbiste, ale stary, za dużo, za dużo.
Mnie to najbardziej bawi, że Łukasz wygląda jak taki zawodnik, nie? W jedzeniu. Zawsze siada z tą wodą, pobija rekordy, <laughs> znam techniki.
Bo ja znam. Znam techniki. Mm.
Ej, nie, to było malutko, to była rozgrzewa dopiero.
Strasznie zapycha, stary, ten schabowy. <laughs>
Stary,
No.
Masakra.
co za pycha, co za pycha, no. Kto pokroił piłą moją, mój talerz?
Zipek.
Ja też.
Napiszcie w komentarzu, czy to jest satysfakcjonujące dla, dla was.
Czy raczej chory czasem.
<laughs> Coś tam.
Nie, stary, ja bez punkta w tej rundzie.
Co tu się wydarzyło w ogóle?
No nie?
Ja bez punkta.
Stary, a żebyś chociaż trzy zjadł.
Nie, no tak sumując cztery zjadłem.
Nie, nie miałeś, nie miałeś wody, to prawda?
Aha.
Bo nie da się bez wody tego przełknąć.
Nie no, tak cztery zjadłem.
Druga potrawa. Jestem tak ciekawy, co to jest. O nie! O nie!
O!
Kwaszony.
O fu!
Korniszon.
Dobra, panowie, losujemy.
To wygląda jak but.
Łukasz.
Dobra, ile warstw ogóreczków jecie?
Ja zaczynam. Uwaga! Ale cały po burku?
Nie, takich.
Obstawiam je jedenaście.
Osiem!
osiem.
Osiem. Dobra, będzie niezły, niezły ogór burger.
Będę schodził coraz niżej. Jest dobrze.
Ernest? No jakoś tak lek lekko.
Ja chcę dwanaście. O! Pięć.
Pięć, pięć, dobra.
Ja idealnie losuję. I teraz ty dwanaście, jestem tego pewien. Uwaga.
Czekaj, nie mów mi, nie mów mi. Nie mów mi.
O! Nie no, tak pół na pół.
Okej, okej, okej. Wszyscy tak jesteśmy, tak w sumie.
Nie wiem, ile wylosowałeś.
Gdzie ogórek?
Ja? Cztery.
Eee.
Dobra, panowie, lecimy ogóreczki. Ej, to nie wygląda aż tak przypałowo jak poprzednia runda.
Uuuu!
Poza tym, że wygląda trochę jak taka ostryga.
Zobacz, to wyglądają jak palce.
Mm.
Patrz, ogóroman.
<laughs>
<laughs>
Łukasz, twoja kieszeń dawno nie była zapełniona.
Patrz, i teraz to. I mam całą rękę, zobacz. <laughs> Jakbym był głodny.
Masakra. Takie ślimaczki ci wchodzą, wiesz.
Mm.
Ale to jest obrzydliwe.
Nie jest to wybitnie dobre.
Co jest obrzydliwe? Te ogórki?
Mhm. Mm.
No stary, one były...
One są dobre, ale nie w ilości powyżej trzech na przykład plastrów.
Są obleśne.
One są z octu, stary, czuć taki ocet straszny, no.
One są za słodkie trochę.
Wiecie, że to proste jest.
A ty co jesz w ogóle? Bo chyba co innego niż my, mam wrażenie, Ernest. A jako jedyny zarzekałeś się, że je uwielbiasz, żaden z nas powiedział, że nie lubimy ich po prostu. I jako jedyny cierpisz na tym. Cięższe od ciasta jest to do zjedzenia, serio.
No.
Robi się niestety mdłe po chwili.
Aha.
Dosłownie. Chcesz zipek trochę?
Nie, nie lubię ogórków.
<laughs> Nie no, ja lubię, ale to są naprawdę dziwne. Są bardzo ciężkie do zjedzenia, serio.
Stary, co będzie jedno?
Ile ci zostało?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tyle, co ja miałem łącznie.
Mhm.
A tobie?
Mm. Tu jest siedem, ale to jest na raz, stary.
Połowa.
Dobra, udało mi się już.
Na luzie.
Ja wyczuwam trudności w tym, obrzydliwe to jest, ale chodzi o rodzaj ogórków.
No bo stary ogóreczek lubi pływać.
<clears throat> W żołądku. Mhm. Obok ciasta się ule uleży. <laughs>
U, no teraz wyobraźcie sobie, gdyby to ciasto było przekładane pomiędzy śmietaną tymi ogórkami, a ty to teraz masz w sobie dokładnie.
Nie. O! To mi pasuje, już po fakcie dokonanym.
O, Wiktor zjadł nawet? Wyniejadek zjadł obiadek, ogóreczki. Ej, też chciałem. Panowie?
O, o!
Kanapka z serem.
Ale bez keczupu? Czy może być z...
Z keczupem.
Z keczupem, całe szczęście.
Z keczupem. Tylko i wyłącznie z keczupem to zjemy, Zipek. Jeżeli będzie bez keczupu, nie losujemy żadnych kanapek.
Ale prawda jest taka, że ona jest bez keczupu, więc powinna przyjść bez keczupu. To też prawda. Masz taką opcję.
Może być z keczupem. Otwieraj.
O Jezus.
Zipek!
Za mało. Pięć.
Oby jeden, oby jeden. Jeden. No nie! Ha! Cztery.
Jak? Prawie trafione.
Dobra, nie jest źle, nie jest źle.
Co jak dwanaście wylosuję?
Wylosujesz dziewięć, Ernest.
Nie, nie, nie!
Tak! Jest dziewięć! Jest...
No! Ej, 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 ej!
Ej! To jest nie fair! Trafiłem dokładnie w dziewięć!
Ej, synek! Synek!
Ja się nie zgadzam z tym. Obstawiam, że będę miał trzy.
Naście.
O!
O, no!
jedenaście kanapek.
Panowie, pora na kanapeczki przed rozpoczęciem kolejnej rundy. To jest tylko przystawka przed rundą czwartą. Ta trzecia runda to jest nic.
Pyk!
To, są, to jest tylko jedna kanapka. Patrzcie na to.
Mhm, tylko jedna kanapka. Mm.
Mordeczko keczupiku.
Ja bardzo proszę.
Czemu Ernest ma jakoś, jakoś wizualnie więcej niż ja?
Czekajcie. Ja mam więcej od Łukasza!
Tak, też poczekaj. trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć, dwanaście, o.
Halo?
<laughs> Ja to mam dwanaście klusków.
Co? Czemu każdy ma więcej? Czekaj.
Cwaniaczku, ścigamy się. Ho?
A jeszcze zjadłem jedną przed.
Dwa, cztery.
A nie.
Co, ja mam sześć?
Może się nie liczy podstaw.
Nie wiem. Nieważne. Bardzo ci dziękuję, Wiktorze.
Bardzo cię proszę, Erneście. Ścigamy się. Trzy, cztery, start.
Dobra.
Ej, obstawiam, że wy nie zjecie całego. Nie jestem pewien.
A zakład to stówę?
Okej.
Czy jak zjem, to dajesz mi stówę.
Dawaj.
Mhm.
O.
No dawaj, już jest czysto.
Już nie chcę teraz.
To łokciem.
Pieniądze są brudne.
Po prostu tego nie zjesz.
Co, ze mną? Ze mną się boisz założyć. <laughs> Szczerze, to mi ciężko wchodzi, ja tu nie mam szans na zjedzenie, bo już mnie mdli od tego wszystkiego.
Ale to jest ciężkie, to jest ciężka runda, serio. Ja nie wiem, czy dam radę.
Nie, bo to jest ciężko sobie wyobrazić, jak to jest suche.
Ja pierdzielę.
Łukasz ma wodę i się przygotował, a my?
Mhm.
Dawaj, Ernest, no!
Ja nie mogę, stary, serio. Mam dość.
Nie mów mi nic. <laughs>
Jak to jest możliwe, kurna? Wiktor, koło! Łukasz, pozytywny nastrój.
Dobra.
<laughs>
No i zrobili na odwrót.
Czyli ty musisz pozytywnie... <laughs> No. <laughs> Udało się.
I uwaga!
O.
Żelki!
To nie, to jest
Znaczy gumy.
To jest ryba.
ryba.
Ryba?
Ryba.
Paluszek rybny.
Niech każdy sobie spróbuje.
O kurde.
Ale dobra, super. Kwaśne.
Mm, mhm. Kwaszone.
Oj.
Długo będziemy to jeść. O Jezu, ale kwaśne.
Mhm.
Mhm. Dobre.
Dawaj, Łukasz, losuj.
Uwaga. Sześć. Uuu.
Aha, mocne, nie?
Coraz mocniej.
O!
A, lamus.
A!
Siedem.
Oj.
O kur...
<laughs> O, stary.
Jeden czy dwanaście? O! Ale kwaśne to jest. Uuu!
Uwaga, uwaga. Nie, stary, na chillku.
Ej, to jest niemożliwe, że ja to zjem.
Na chillku.
Osiem.
Dwa. Elegancko.
Naprawdę. Pora się zakwasić!
Mhm.
Popo! Dobra, mamy teraz cukierki kwaśne. E, próbowaliśmy, są mocne. E, ja mam dwa na szczęście. Zjem to na spokojnie, z przyjemnością.
Jakie dwa? To jest połowa! Ułamały ci się!
E...
Patrzcie na to, to jest prawdziwej długości jeden. Zobaczcie na to, zobaczcie.
Kamer!
Skamer!
Skamer!
Instant cię przyłapaliśmy tutaj!
Skamer!
Nie kłam, że masz dwa, kiedy masz teraz dwa.
Ja mam na to taką technikę, że zrobię z tego pyszne rolo, ale... O!
<laughs> Łukasz!
Co? <laughs> Ja mam technikę, żeby się pobawić chwilę, bo to jest najcięższe ze wszystkich akurat. I będę grał ze sobą w tą taką wieżę.
A ja znowu zjem na spokojnie.
Jengę. Twarde, mimo że bardzo dobre, to bardzo ciężko to zjeść, naprawdę.
Stary, bardzo kwaśne.
Tak? Aż tak? Kurde, jak to zjeść?
Stary, ten taki mały, ten ułamany kawałek. Masakra.
Ale to jest kwaśne.
Mhm. No można tego jeszcze.
Ale nie dasz Wiktorowi wygrać. Ja nie mogę, bo wtedy wyrówna mój wynik.
Aż mnie zatkało.
Nie da się gadać nawet.
Mm.
Stary, ja się aż popłakałem.
Te są niezłe. Naprawdę są dobre, Ernest.
Fajnie, że jest kurwa jeden na dwanaście.
<laughs> Nawet nie jest...
Jaka zamuła, nie da się gadać do tego.
Mhm. Znaczy, ja to już jestem w połowie drogi do zwrócenia części rzeczy.
Mhm.
Tak czuję powoli.
Mhm. Nie, no niestety, nie zjem. Ostatnia rzecz, co to będzie? Lody ekipy!
O.
Zobaczymy, ile uda nam się zjeść, a właściwie ile musimy ich zjeść, więc poproszę koło.
Samo.
A, właśnie, powiedziałem wam, to nie są lody.
A co?
A.
A co to jest?
<laughs> Co to w tym kodzie?
To jest woda ekipy, patrzcie na to!
Nie, to jest sorbet, w sensie taki smoothie zimowy.
Mówi.
O nie, roztopione lody ekipy.
Wiecie, co jest cięższego w tym, że jak wypijecie, to możecie odmurzenia dostać. Znaczy dla ciebie to akurat nic nie spowoduje, ale ogólnie Ernest, <laughs> jak wypijesz, to...
<laughs> Stary, przy tym kontencie już dawno wszyscy to mamy, więc na chillu losujemy ile zjadamy.
Dobra, oby jak najmniej.
jedenaście.
Nie, czekaj, nie mów mi znowu.
O nie! Nie, jest git, jest połowa.
O, jak git, sześć lodów!
No to, stary, jestem w połowie.
O kurde.
Uwaga.
O nie!
Jeden, pięć.
Pięć.
Czyli ja cztery.
Okej.
<laughs> Albo siedem.
Ufam, że moje szczęście jest takie, że się na spokojnie da.
Dwanaście?
Ja nie patrzę. Jak? Źle!
Dobra, patrzcie na to. Cały talerz lodów
Wow!
O!
ekipy. I po kolei, kto zje swoją liczbę, ten wygrywa.
Lodów.
Jakie bardziej lubicie?
Lodów.
Kilogramy.
O, ja chcę ten, truskawkowy, bo on jest mniej kwaśny.
A różnią się od tych małych? Te X L-ki, czy nie?
A To nie są jedyne, jedyne?
No ja właśnie myślałem, że jedyne to tamte, a to są...
Wszystkie są X L-ki, zobacz. A nie, są jakieś mniejsze. A nie, wszystkie są X L-ki, stary.
Tak, to są te większe, a były normalne jeszcze. Jak ja
Tak, no.
Były normalne?
kupowałem wtedy, ale nie jadłem tego.
A teraz chyba są tylko już X L-ki.
Nie, no nie ma szans. Nie, jedenaście to się nie... Przepraszam bardzo, ale ja się nie podejmuję tym razem, niestety.
Ej, bez kitu, patykiem można jeść.
Instant odpadam. Nie, nie, nie jedenaście. Nie dlatego, że nie ma tylu. Wiecie, że wy razem macie taką ilość jak... Czy nawet macie mniej niż...
Nie mamy dokładnie tyle co ty.
Macie tyle samo, ile ja sam mam zjeść, dziękuję.
Dobra, lecimy.
Uuu. Czy wy czekaliście całą grę na to, żeby zjeść to po prostu i zdobyć sobie na ten punkt?
No. Mhm.
I odpuściliście ciasto, kanapki, wszystko takie. Ja tu działam w inną stronę.
Ja odpuściłem tylko ciasto.
To jest tutorial dojenia lodów ekipy, tak żeby jak najwięcej z nich wydoić. O, widzieliście to? Widzieliście to? <laughs> Tak to robi ekipa, ludzie. I teraz, patrzcie, tutaj wystarczy, że wymieszacie i macie pyszny koktajl ekipy. Mm. Co myślisz o tym, Wiktor?
Ciężkie do przełknięcia, ale polecamy jak najbardziej. Patencik dobry, proszę bardzo.
Uuu.
Mm.
Ale zimne to jest.